Już po raz drugi w Kopaniarzach odbył się zorganizowany przez gminę Rybno leśny nocny bieg o trofeum nadleśniczego Nadleśnictwa Lidzbark na dystansach pięciu i dziesięciu kilometrów. Okazuje się, że bieganie w nocy dostarcza niezapomnianych wrażeń, a chętnych z roku na rok przybywa.
Tradycją stało się organizowanie biegu nocnego w miejscowości Kopaniarze, gmina Rybno. Jest to bieg pod patronatem Nadleśnictwa Lidzbark i, nad, i tegoż nadleśniczego, pana Darka Szczawińskiego, któremu bardzo serdecznie dziękuję za pomoc w organizacji tego, tego, tego wydarzenia sportowego. Ze strony gminy organizuje to Ośrodek Sportu i Rekreacji z panią Hanią Bem na czele. Pomagają strażacy ochotnicy z Koszelew. No i ogromne, ogromne zaangażowanie mieszkańców Kopaniarzy z sołtysem tej wsi, panem Czesławem Mederskim. Mieszkańcy pieką ciasto, różne poczęstunki, pieką kiełbasy. Cieszą się, że taka impreza jest u nich organizowana. Chętnie tu ludzie przyjeżdżają po to, żeby w nocy pobiegać, mieć trochę inne doznania niż podczas biegania dziennego. Tym bardziej, że są u nas wilki, więc myślę, że dzięki temu czasówki, czasówki będą, będą większe. No i takie dreszcz emocji to, to działa motywująco na tych, którzy biorą udział w tym biegu.
W pięknych okolicznościach przyrody, jak to już dzisiaj zostało powiedziane, odbywa się drugi nocny bieg. Ten pierwszy odbył się w ubiegłym roku, trochę gorsza była pogoda, było trochę chłodniej, ale i tak, bo zawodników było sporo. W tym roku mamy, z tego co się orientuję, ponad sześćdziesiąt osób. Ciekawostką jest to, że bieg odbywa się w porze nocnej. I zawodnicy mają latarki czołowe i przez tereny leśne. Myślę, że to jest dla nich, dla uczestników bardzo ciekawe doznanie. Takim problemem, czy chyba problemem ogólnym krajów cywilizowanych jest to, że przestajemy doświadczać przyrody, szczególnie w nocy. Wiele osób z dużych miast nigdy no, nie doświadczyło czegoś takiego jak prawdziwa ciemność. To jest ciekawe zjawisko. A ci ludzie dzisiaj biegnąc przez ten las, oczywiście nie w pełnych ciemnościach, ale muszą wyostrzyć inne zmysły. Słuchu, no wzrok już trochę mniej, chociaż też trzeba uważać, patrzeć pod nogi, również węchu. Także ten las, tą przyrodę odbieramy trochę inaczej. I to jest, to jest taka ciekawostka.
Szanowni Państwo, jesteśmy w tej chwili na mecie dzisiejszych zawodów. Drugi leśny nocny bieg o trofeum Nadleśniczego Nadleśnictwa Lidzbark zaliczony. Cieszymy się, że bieg skończył się bezpiecznie, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze. Zawodnicy biegną wśród lasu, gdzie panuje ciemność totalna, ale mają czołówki, dzięki nim dotrą na miejsce i otóż dotarli, także się cieszymy bardzo. Zawodnicy mieli do pokonania dwa dystanse do wyboru, pięć kilometrów i dziesięć kilometrów. Także dystanse są pokonane, każdy zadowolony ze swoich wyników, a oczywiście po imprezie biegowej wszyscy czekają na dekoracje w przemiłej atmosferze przy, na podwórku przy Hubertówce, także Miła atmosfera panuje wśród zawodników.
Udział w zawodach wzięło sześćdziesięciu zawodników. Po biegu dla wszystkich uczestników były przygotowane medale oraz poczęstunek. Najlepsi zawodnicy w swoich kategoriach otrzymali puchary, statuetki, upominki i nagrody rzeczowe.
Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rybnie, bo niestety bez nich nie dałabym tu rady. Dziękuję również panu.